Ziomeczki, witam was na moim kanale i na kolejnym odcinku ze Szkoły Driftu. Więc ziomeczki, jak zauważyliście, tak, mój kanał, jakby ta seria na moim kanale w końcu osiągnęła limit, w którym się postarałem. Dałem 110% z siebie i zrobiłem intro. Mam nadzieję, jeżeli wam się intro podobało, dajcie łapkę w górę i piszcie w komentarzach, czy jest dobrze dopasowane do muzyczki, czy wam się podobało, czy nie. Chciałbym to wiedzieć od was, ponieważ ja to robię dla was, więc potrzebuję waszą opinię, wasze zdanie potrzebuję. Więc dzisiaj zacznijmy od pierwszego komentarza, który otrzymałem ostatnio. Jakby ostatnie pytanie, które otrzymałem w komentarzach. Więc następująco od Adriana S. Bardzo tajemniczy chłopak, Adrian S. Znamy jego imię, ale nazwiska nie. Więc pytanie brzmi następująco. Czy do driftowania masz jakieś niestandardowe ustawienia typu krótszy drugi bieg albo ciśnienie w kołach? Teraz tak zastanawiałem się w sumie, bo mam dużo aut do driftu. I tak kurczę nie wiedziałem, czy powiedzieć tak albo nie. Bo w sumie mam niestandardowe ustawienia, ale ich nie mam. Więc kurczę, już tam nie wiedziałem, czy mam, czy nie mam. A o co mi chodzi, że nie wiedziałem, jak to powiedzieć? Chodzi o to, że większość aut, które zbudowałem do driftu, może nie większość, ale w sumie to jest większość, jeżeli jest więcej niż 50%, więc bym powiedział, że 60% aut, które zbudowałem do driftu, jak na przykład to BMW, w tym akurat się chyba bawiłem. Na przykład to BMW, przepraszam bardzo, kurczę, za tutaj, za to, no to dzwonią na Skype'a, człowiekowi nagrać odcinka nie dadzą, nie? Więc, dobra, streszczając, bo tu kurczę, tak się rozbiegałem, tak fajnie chciałem to tak to zaokrąglić. Ale powiem tak, że mam niestandardowe ustawienia, jeżeli o to ci chodzi, jak na przykład ciśnienia w kół, krótsze drugie biegi, to tak, mam, bym powiedział, że nie w każdym samochodzie, ale mam. Powiedzmy, jeżeli czuję, że jest taka potrzeba, to po prostu to trzeba zrobić. Jak na przykład właśnie szukam samochodu, aby ci pokazać na przykład, tutaj dać przykład. Na jednym z najlepszych przykładów właśnie jest to autko, do którego wsiądziemy i za chwilę ci pokażę tuning, jak zrobiłem. W tym aucie to auto oryginalnie ma 100, 110 koni. Waga jest 100, 1400 kg bodajże. Ale po moich przeróbkach to auto ma 753 konie i waży tylko 800 kg, więc ma bardzo dużo mocy do małej wagi, więc logicznie myśląc, no to będzie boksował koła w miejscu i nie będzie miał wystarczająco przyczepności, aby ten drift dobrze wyszedł nam prawo, lewo i tak dalej. Więc tutaj muszę po prostu ustawić tak biegi, aby w danym momencie obrotowym miały wystarczającą moc, aby nie było jej za dużo, a zaraz nie było jej za mało, więc to trzeba było wszystko tak Pobawić się. Więc aha, co do ciśnienia w kół. Przeważnie tego nie robię, ale gdy powiedzmy auto ma mało przyczepności, jakby nie chce za bardzo mi skręcać podczas driftu, albo tak długo mu zajmuje mu, aby skręcić, to znaczy, że opony z przodu są zbyt mocno napompowane, czyli po prostu jakby się ślizgają, również tak samo jak i tylne opony. I chwilę im zajmie, aby złapać tą przyczepność z przodu, aby powiedzmy skręcić w dany kierunek. Więc jeżeli jest taki problem, to po prostu wystarczy zmniejszyć PSE, przeważnie to robię do 26,6, tyle mi zawsze wystarcza. Czasami 25, jeżeli dalej to nie starcza, ale 26 powinien być taki decent ciśnienie w oponach. Co do biegów, się pytałeś. Więc tak, pamiętam, chyba, nie, to miałem napisane, teraz nie mam. Z tym autem się trochę trudziłem. Jest odcinek z tego, ale to był już odcinek jakby zrobiony od nowa, ponieważ to jest jakby moje drugie auto, budowałem takie samo. Ale chciałem pokazać, jak to jest od nowa jest budować, więc ogólnie pamiętam chyba, że było, biegi były chyba na 4, chyba 4.0 było, coś w tym stylu, więc powiedzmy ogólnie Final Drive, jak tutaj widzisz, zmniejszyłem na 3.20. Pierwszy bieg chyba zostawiłem tak jak był, albo zmniejszyłem do 2.58. Drugi bieg, pamiętam, że drugi, czwarty, piąty, szósty i drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, więc tak, zmniejszyłem. I to właśnie jak tłumaczyłem wcześniej, to próbowałem po prostu jakby numerkami i również tą ośką, którą mam tutaj z boku, z prawej strony. Masz description, czyli opis, i gearing, czyli biegi, i na dole jest jakby taka tabelka z biegami. I one pokazują właśnie moment obrotowy do prędkości pojazdu i powiedzmy wiem, że powiedzmy przy takiej prędkości mam taki moment obrotowy, albo przy takim momencie obrotowym mogę oczekiwać takiej prędkości. Więc może dla was to dużo nie znaczy, ale dla mnie jako już takiego powiedzmy wgranego gracza, który jakby się już zna na tym wszystkim, dla mnie to powiedzmy jest bardzo, bardzo jasne, ale trudne do wytłumaczenia, tak to ujmę. Więc dzisiaj, jakim auto będziemy budować? Oczywiście, bo teraz mówiłem do Adriana S., tłumaczyłem mu jak co i jak do pytania, które mi zadałeś. Więc jeżeli nie wyjaśniłem tego wystarczająco, a chciałbyś wiedzieć jak to, jeżeli to bardziej z detalami powiedział, to napisz w komentarzu, ja to oczywiście odpowiem, ponieważ odpowiadam dosłownie na każdy komentarz. Więc dzisiaj będziemy driftować tym, ominęliśmy, kurczę, tu jest. Tutaj, ponieważ dostałem następujący challenge. Kup jakiś wluj szybki samochód i zrób go do driftu. Moim zdaniem, ponieważ akurat nie myślałem o żadnym kurczę Bugatti w tym stylu, bo to po prostu już jest no, przesada kompletna, ale Nissan GT-R. Nigdy bym nie powiedział, że ktoś będzie driftował tym samochodem, tak?
A to jest by the way autko z intra, ten sam GT-R, ten jest do wyścigów, a ten jest do driftu właśnie. Bym nigdy, przenigdy w życiu nie powiedział, że ktoś będzie driftował tym autem. To auto jest po prostu bestią, jeżeli chodzi o drag race'y, jeżeli chodzi, w prawdziwym życiu teraz oczywiście mówię, jeżeli chodzi o kurczę, no wyścigi na, nie wiem, kurde, na autostradach, czy coś w tym stylu, to auto miażdży, no to jest po prostu kwintesencja technologii oraz inżynierii. Bym tak to powiedział, to auto, to jest po prostu definicja inżynierii i technologii w dzisiejszych czasach, jeżeli chodzi o samochód i no zarąbistość auta. To tak, do momentu, w którym zobaczyłem Daigo Sato, który jest mistrzem Japonii, dwukrotnym mistrzem Japonii oraz Ameryki w drifcie. On osiągnął swoje mistrzostwa poprzez w aucie, to była Toyota Chaser, Toyota Chaser JZX100. To jest dokładny model auta, którym jeździł. No po prostu coś niesamowitego w sposób, w jaki ten facet driftuje.
Hey, how's it going? What can I do to help you?
Tu za chwilę się pojawi taki screenik z jego highlightami. Przez chwilę będzie leciało to. Więc zobaczyłem to dosłownie 2 tygodnie temu, że on właśnie zbudował nowe auto. Sponsorzy mu... Kurczę, gdzie ja wchodzę? W moje auto. Ja chcę w upgrade, mam pokazać, jak tu ulepszyć wszystko. No, kurczę, zrobił to auto, tą bestię, która jest do wyścigów, tak? To auto, tą kwintesencję technologii, zamienił to w samochód do driftu, ale w taki sposób, że to po prostu, no... Mua! Mua! Tak to powiem, no kurczę, nigdy bym sobie nie wyobrażał, takie auto driftowało. Ale wygląda fantastycznie oraz performance, czyli no pokaz, jaki robi to auto, jest po prostu fantastyczny. Więc wróćmy do głównego tematu autotuningowania. Więc oczywiście stock, czyli tu widzicie AWD, All Wheel Drive, to znaczy, że napęd na wszystkie koła. Tak to tłumaczę na polski, z angielskiego na polski. AWD to znaczy, gdybyś nie wiedział, AWD to jest All Wheel Drive, czyli wszystkie koła, napęd na wszystkie koła. RWD to jest Rear Wheel Drive, czyli napęd na tylne koła. I FWD to jest Front Wheel Drive, czyli napęd na przednie koła. Gdyby ktoś nie wiedział, taka mała, mała ciekawostka. No powiedzmy definicja w sumie. Więc oczywiście zmieniamy na RWD, czyli na tył napęd. Następnie co zrobiłem? Aero, no to jak zawsze tłumaczę w każdym odcinku, to zrobiłem pod siebie akurat. To po prostu bardziej mi pasowało takie. Zmieniłem również spoiler, no bo ten jakoś mi nie pasował, więc zmieniłem na ten. Więc idziemy dalej, idziemy teraz do tires. To autko, jak wiadomo, będzie miało dużo mocy, a zarazem nie jest przystosowane w ogóle, jeżeli chodzi o tę grę, nie jest przystosowane do driftu. <clears throat> Więc przednie opony bierzemy na 275, ciupinkę szersze niż standardowo biorę. Normalnie bym właśnie wziął 255, przeważnie biorę, ale w tym okazie, ponieważ to jest inne auto, to jest szczerze mówiąc coś nowego, od czego ja driftuję. W sumie pamiętam, raz zbudowałem, przepraszam, że to zbudowane już, zbudowałem je dosłownie tydzień temu, bo chciałem odwzorować auto właśnie Daigo Sato.
Ale kurczę, no jeszcze nie driftowałem, szczerze mówiąc. Po prostu zbudowałem, ale nie driftowałem, bo musiałem coś tam chyba skończyć pracę do szkoły. Więc tutaj wielkość opon to jakoś za bardzo nie ma znaczenia. Wielkość alufelgów. <laughs> Więc sprzęgło sportowe. Skrzynia biegów sportowa z tego powodu, że gdybym potrzebował zmieniać biegi właśnie, jak tutaj Adrian się pytał, powiedzmy w takich autach jak to, powiedzmy, które nie są jakby oryginalnie, jakby nie powinny być do driftu, to jakby ja po prostu wiem, że będę się bawił w biegach, więc żeby odblokować wszystkie biegi, trzeba mieć wyścigową skrzynię biegów. Następnie driveline bierzemy również sportowy i differential. Differentialu nie brałem akurat, ale właśnie zastanawiam się, czy bym... Ale kupię. Kurczę, differential kupię i następnie go zablokujemy na maksa. Więc gdyby ktoś nie wiedział, o co chodzi z differentialem, differential to jest mechanizm różnicowy. Mechanizm różnicowy, który zapobiega właśnie tylnym kołom. Jak auto skręca, to wiem, te odcinki, kurczę, długo tak trwają, bo ja zawsze tak wszystko staram się najbardziej wytłumaczyć. Więc gdy auto skręca, więc jak widzicie moje ręce, auto skręca, to jakby ta opona, ta tylna opona zrobi jakby więcej obrotów niż ta, która jest na zewnątrz. Nie, ta zrobi mniej obrotów, ta zrobi więcej, więc do tego właśnie jest mechanizm różnicowy, że powiedzmy, gdy my dajemy gaz, to na tylną oś przychodzi napęd na to koło, które się obraca więcej razy, a na to jakby to koło w tym momencie nie dostaje w ogóle jakby napędu, czyli to jakby po prostu się toczy z samochodem, a to ma więcej napęd, dlatego skręcamy i gdy podczas zakrętu powiedzmy waszego taty, matki, nie wiem, kurczę, brata, kuzyna, auto powiedzmy nie boksuje, gdy skręca i nie ma żadnego pisku opon, gdy skręca, a w samochodem do driftu, ten mechanizm różnicowy, który jest po środku, jest zablokowany, jest zespawany albo zrobiony w taki sposób, że gdy auto powiedzmy skręca albo coś, to zawsze jakby te dwie pary opon, te dwie pary kół obracają się w tym momencie. Więc gdy on skręca w tą stronę, to to koło ma tak samo szybko się kręci jak to koło. Dlatego właśnie im wtedy łatwiej jest właśnie w drifty wejść, powiedzmy, i tak dalej, i tak dalej. Dlatego właśnie auto do driftu się bardzo różni od prawdziwego, od normalnego auta. Więc taka mała jakby, to też jakby taka definicja, o co chodzi z mechanizmem różnicowym, bo ostatnio brat się mnie mocno pytał, więc postanowiłem wam również to wytłumaczyć. Więc jeżeli chodzi o platform and handling, to ja wziąłem również wszystko na maksa, nie pamiętam, chyba nie brałem, nie brałem klatki. Nie brałem klatki, ponieważ byłby za ciężki, a to już w sumie ma swoją wagę to auto. Waży 2900 lbs. Ja nie mam pojęcia i wy nie macie pojęcia, ile teraz to waży. Ponieważ zmieniłem, żeby wiedzieć, ile mam koni mechanicznych. Więc mam 739 koni mechanicznych na tą chwilę. Następnie idziemy do silnika, co was najbardziej prawdopodobnie interesuje. Więc z tego powodu, że auto ma w sobie dużo mocy, ale nie ma wystarczająco, aby wchodzić bokiem z oryginalnym silnikiem. Więc jak widzicie, większość jest stock. Nie stock, tylko <laughs> kurczę, na maksa zrobiona.
Nie jestem pewny co do kurczę turba, czy wziąłem na maksa, czy nie. Nie wziąłem na maksa, okej. No to zobaczymy, jak to będzie się prowadziło, ponieważ nim jeszcze nie jeździłem. Dobra, wszystko jest na maksa. Zobaczmy teraz tune-up, jaki mamy. Tire pressure wziąmy przód na 2,5. Następnie gearing mamy 3.60. Weźmy ciupeńkę mocniej na 3,55. Żeby więcej jakby nie przykładał tak dużo mocy powiedzmy na przyspieszenie, tylko powiedzmy na prędkość. Wtedy powiedzmy wydłużymy właśnie wszystkie nasze biegi naraz. <clears throat> Dlatego właśnie jest nasz Final Drive, aby wszystkie biegi jakby naraz skrócić, jakby tak skrócić, albo wydłużyć wszystkie naraz, a później można poszczególnie, poszczególnie te biegi robić osobiście. <clears throat> Jeszcze auto nie wiem, jak się prowadzi, więc zostawimy wszystko na razie tak, jak jest. Tego nie ruszamy, ponieważ to jest bardziej do wyścigów. Następnie acceleration i deacceleration. Teraz chwila, tak, wszystko na max. Więc play, jakby apply raczej, coś mi się kurczę pomyliło, play, już chciałem tu grać w tune-upie. Nie mam pojęcia, jakby to wyglądało, ale no grać w tune-upie, no kurczę, no, kto zabroni, tak? Więc, o kurczę, się zagapiłem na ekran. Więc, kurczę, powiem wam, że decent, decent. Tutaj jeszcze było jedno takie pytanie. Teraz sekundkę, bo muszę je znaleźć. Dobra, nie pamiętam akurat, pod którym odcinkiem to było, bo ja mam otwarty teraz Szkołę Driftu 3. Teraz nagrywamy czwarty odcinek Szkoły Driftu. I tam było następujące pytanie. Dlaczego powiedzmy ruszam z dwójki? Dlaczego powiedzmy nie robię tego? Dlaczego powiedzmy nie ruszam z jedynki do momentu, w którym muszę zmienić na dwójkę i zmieniam na dwójkę, tylko powiedzmy większość czasu startuję w taki sposób, powiedzmy, że ruszam i następnie dwójkę od razu wrzucam. Z tego powodu, że na drugim biegu, jak widzicie, już mogę coś tutaj, kurczę, kręcić, jakiś zakręt, coś w tym stylu. A w momencie, gdybym startował z jedynki, powiedzmy, widzę, to jest zakręt, jest przede mną. I powiedzmy, ruszam z jedynki, tak? Więc jadę i kurczę, jakby nie mam tej jakby już prędkości, tak? Bo jakby już mi się kończy bieg, jakby już osiągam limit prędkości na godzinę na dane obroty mechaniczne? Kurczę, obroty? Jakie to są obroty? Już mi się myli, kurczę, już zapominam polskich słów, o Boże. Obrotów na godzinę? Obrotów mechanicznych? Nie, to są konie mechaniczne. Obrotów.
Boże, obrotów. No dobra, no po prostu, krótko mówiąc, chodzi mi o to, że nie mam wystarczająco... No po prostu nie starcza mi tych obrotów, jakby już nie mam żadnego marginesu, aby przyspieszyć swoje auto, powiedzmy, jakbym miał to na dwójce. I to jest właśnie powód, dlatego góra startuję z dwójki, czasem nawet z trójki, tego jeszcze nie widzieliście, ale nieraz tak robię. Również po to po prostu, czasami po prostu startuję z dwójki, żeby po prostu moje opony nie boksowały, a zarazem, żeby po prostu szybciej przyspieszyć. Więc zobaczmy, jak się sprawuje na torze, który podpatrzyłem kiedyś właśnie, gdy wkroczyłem do lobby. Ale bardzo dobrze mi się przód, kurczę, prowadzi. Jakby ciupeńkę czuję, że jakby próbuję się wymknąć spod kontroli, ponieważ to nie jest auto właśnie do driftu. Ale powiem wam, że bardzo ładnie się prowadzi. Bardzo fajnie i bardzo przyjemnie mi się, kurczę, jeździ tym autem. Muszę przyznać, że jest również bardzo szybkie. Szybkie jest. Co do czwartego biegu, właśnie. Sprawdźmy czwarty bieg, jak to jest. Przyznam, że kurczę, autko bardzo dobrze wyważone. I właśnie tutaj właśnie chciałbym jakby podsumować to, co powiedziałem na początku, gdy wyjaśniałem niestandardowe ustawienia w autach, więc na przykład w tym przypadku, w przypadku tego Nissana nie robiłem praktycznie nic, jeżeli chodzi o ustawienia biegów. No, zrobiłem ciupeńkę Final Drive, skróciłem, aby był ciupeńkę krótszy zarazem, co można było przyznać, co... Kurczę! Final Drive zrobiłem ciupeńkę krótszy, aby miał jakby więcej, aby ten moment obrotowy był ciupeńkę dłuższy, co nam da jakby większy margines na danym biegu, na danych biegach, tak? Aby nasze biegi będą ciupeńkę dłuższe. Co zrobiłem również? Zmieniłem ciupeńkę presję, ciśnienie w oponach z przodu. Co jak wytłumaczyłem na początku, to nam daje lepszą sterowność przodu, co nam, no jak mówiłem, po prostu szybciej skręcimy i tak dalej, i tak dalej, nasz przód ma lepszą przyczepność do podłoża, co jest wspaniałe, co jest bardzo przydatne, jeżeli chodzi o samochody do driftu. Co jeszcze? No i to wszystko zrobiliśmy. I differential zablokowaliśmy na maksa, więc zablokowaliśmy, to tłumaczyłem, o co chodzi z zablokowaniem differentialu, czyli mechanizmem różnicowym. I to w sumie wszystko. Więc ja teraz będę driftował i chciałbym wam jeszcze się podzielić z wami pewną informacją, a zarazem giveawayem, którego chciałbym zorganizować niedługo. Więc pierwszą informacja jest następująca. Pierw dziękuję, jeżeli ktoś ogląda do końca moje filmiki, ponieważ jeżeli ich nie ogląda, to się nie dowie tej informacji i o giveawayu, o którym za chwilę opowiem. Więc wam po pierwsze dziękuję za to, że oglądacie je do końca.
A następnie przejdźmy do rzeczy. Pierwszą rzecz, którą chciałem wam powiedzieć, to jest miniseria, taką mini, miniseria, którą chciałbym poprowadzić. Chciałbym, aby ta seria, czyli Forza Horizon Szkoła Driftu, była moją główną serią teraz na kanale do, powiedzmy, bynajmniej do wakacji. Bynajmniej do wakacji. Więc tego się będę trzymał bardzo mocno, ale chciałbym zacząć również taką malutką serię, która będzie prawdopodobnie tylko 2 razy w miesiącu. Jeszcze jeżeli chodzi o dni, kiedy będę postował te filmiki z tej serii, nie mam pojęcia jeszcze, bo dopiero chcę ją zacząć. Więc o co chodzi? O co was tak tutaj, kurczę, tak trzymam jeszcze z daleko od tego, co chcę powiedzieć, co to będzie w tej serii. Więc w tej serii, tej miniserii, chciałbym robić review. Review i testy i recenzje, powiedzmy, produktów, jak zacząć taki właśnie nie wiem, kurczę, bo to jakby tak, teraz będę mówił bardzo, bardzo, kurczę, niezorganizowanie i bardzo niechlujnie, ponieważ moje myśli są w głowie niepoukładane i po prostu sam jeszcze nie wiem, co do końca chcę. Ale wam daję jakby taką małą przejawkę, co chcę zacząć. Więc chcę zacząć review, czyli recenzję oraz testy sprzętu, jak na przykład jak zacząć, taki mały poradnik, jak zacząć, z jakim sprzętem zacząć, powiedzmy, YouTube'a, ponieważ gdy ktoś słyszy, o, zacznę YouTube'a, to pierwsze co myśli, to o wydatkach w kwocie tysięcy złotych, tu bądź też setki funtów, jeżeli ktoś jest tutaj z zagranicy. Jak sam mogę przyznać, mój sprzęt tani też do tanich nie należał, ale chciałbym wam tak doradzić, powiedzmy, opisywać i na razie robić recenzję sprzętu, który ja mam. Ponieważ nie wszystko mam, powiedzmy, wiecie, z najwyższej półki. Powiedzmy jak sam mikrofon, tak? Powiedzmy, bo właśnie chciałbym, aby to była moja pierwsza recenzja, pierwszy jakby taki test, jakby wam opisać mój mikrofon, który używam. Na razie wam nie powiem jakiego, niektórzy mogą wiedzieć już, ponieważ oglądali pewnie odcinek. Więc po prostu chciałem robić wam jakby review swoich przyrządów, przedmiotów? Przyrządów? To dziwnie zabrzmiało, przyrządów. Swoich jakby ustawień, swojego setupa jakby chciałbym wam się podzielić, z jakby recenzję porobić. Więc to. Więc jeżeli chcielibyście, powiedzmy, ja bym taką małą serię zaczął, jak zacząć YouTube'a, czyli tam będę opisywał właśnie swój sprzęt, jakby recenzję robił i tak dalej, czy jest dobre, czy nie, to dajcie łapkę w górę, jeżeli będzie powyżej 10 łapek w górę, zaczniemy tą serię i będę wam pokazywał, jakby postarał się tam doradzić, co kupić, powiedzmy, a czego nie, czego jakby omijać jak najdalej, a co jak najbardziej za małe pieniążki właśnie sobie kupić i ktoś planuje, wiecie, powiedzmy zacząć YouTube'a, to plus dla niego i bardzo, o Jezu, ała, to aż bolała, to fajny zakręt, bo chciałem się rozpędzić. Więc plus dla niego, a ja się będę z tego bardzo powodu cieszył, że będę w stanie komuś pomóc, doradzić i tak dalej. Więc teraz przejdźmy do giveawaya.
You have arrived at your destination.
Więc mam już rzecz do giveawaya. Jest to klawiatura. Jest to klawiatura podświetlana z wieloma funkcjami, bardzo fajna. Używam ją w tej chwili. <clears throat> Z tego powodu, że właśnie skłaniam się do zakupu i oraz zrobię właśnie unboxing wraz z review.
Jak to się nazywa, kurczę, ja przez sekundę zapomniałem, przez sekundę na Google szukałem i na eBayu. Jest to Razer Black Widow Chroma RGB, czyli jedna z tych <clears throat> najnowszych podświetlanych klawiatur Razera. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, niech sobie wygoogluje. Link podam w opisie poniżej. Więc to będzie giveaway, czyli giveawayem będzie moja klawiatura, ponieważ upgrade'uję swoją klawiaturę na tą właśnie, na tego Razera. I po prostu nie widzę sensu, aby trzymać dwie klawiatury w domu, a kurczę, komuś może się przydać. Nie jest jakiś stary rupieć, nie jest to wcale, kurczę, wiecie, zużyta, nie rzucałem nią o ścianę, ani nie jadłem nią Nutelli, ani innych produktów spożywczych. Więc powiem wam, że zniszczona nie jest, jest całkowicie funkcjonalna, jest wspaniała klawiatura, prawie jak nówka sztuka, więc sądzę sobie, kurczę, czemu mógłbym nie zrobić z tego giveawaya, tak? Więc zrobię z tego giveawaya, ale co będzie? Nie wiem, dajcie może jakieś propozycje konkursu w komentarzach, więc by było super. Więc ziomeczki, ja się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo za wysłuchanie mnie. Piszcie w komentarzach, dajcie lajki, jeżeli chcecie nową miniserię review i recenzji sprzętu do rozpoczęcia kanału na YouTubie. Oraz piszcie w komentarzach, jaki konkurs, jaki może, co powinienem zrobić właśnie na giveawaya, abyście mogli wygrać tą fantastyczną klawiaturę, która jest podświetlana. Nawet wam to pokażę, kurde, tylko włączę kamerkę, abym wiedział, co pokazuję. Więc jest klawiatura fantastyczna, w trzech różnych kolorach. Jest super klawiatura, naprawdę, naprawdę nie, że chcę wypromować produkty dalej, ale naprawdę jest bardzo fajna, przyjemna. Bardzo lubię guziczki i sposób, w jaki się pisze. Trzy kolory, jak wspomniałem, dużo funkcji, multimedialna klawiatura, kurczę, no i co to wielce mówić. Więc ziomeczki, dawajcie lajki, jeżeli chcecie nową miniserię oraz piszcie mi w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć, jaki konkurs powinienem zrobić, aby tego giveawaya właśnie oddać. Więc ziomeczki, bardzo wam dziękuję, że pojawiliście się na moim kanale. Jeżeli wam się również podobało intro, również dajcie lajka, piszcie mi w komentarzach, ponieważ oczekuję waszej opinii, ponieważ to było coś nowego, co od siebie zrobiłem dzisiaj. Kurczę, ta seria w końcu doczekała się swojego intra, więc ziomeczki, jeszcze raz wam bardzo dziękuję, że wpadliście na mój kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Niech głupota kamikaze będzie z wami. Hi!
Boom! Headshot!